Kamera akcja. Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem będzie naprawdę wyjątkowo, scenariusza tutaj nie ma, ale jest bardzo fantastyczna zabawa. Każde wyświetlenie tego odcinka obniża cenę tego samochodu o jeden grosz. Za chwilę powiem więcej o tym aucie, ale jak widzicie, im więcej osób obejrzy ten odcinek, tym bardziej cena tego auta spadnie. Jaka jest cena wywoławcza? O tym za chwilę, za chwilę dosłownie, a nie za dziesięć minut. Nawiążę tylko do tego, że jestem pierwszą osobą, która robi tego typu projekt na polskim i w zasadzie międzynarodowym YouTubie. Nie znalazłem żadnego innego filmu, aby ktoś to robił, tak więc początkowo w pierwszym odcinku tej serii był Suzuki Swift, dwudziestoparoletni, który niestety się nie przyjął. Cena wywoławcza tysiąc złotych okazała się zbyt niska. Stwierdziliście, że auto jest beznadziejne, nadaje się na złom, a nie do jeżdżenia. No i dobra, trudno. Auto jeździło, skręcało, hamowało, miało przegląd O C, ale nikt go nie chciał. Obiecałem wtedy, że im bardziej będzie się rozwijała idea tej serii, tym pojawią się lepsze samochody. Coś, czym sam jeździłem trzy lata. Przejechałem dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów i co naprawdę przyniosło mi sporo uśmiechów. A więc sześć tysięcy złotych to jest cena wywoławcza za ten samochód, ale jest już nieaktualna. Skoro oglądasz ten odcinek, to znaczy, że obniżyłeś cenę właśnie o jeden grosz. Jeżeli wyślesz ten film, link do tego filmu znajomym, rodzinie, udostępnisz na Facebooku, każda osoba, która obejrzy ten odcinek, obniża cenę o jeden grosz, a więc będziesz mógł kupić to auto taniej. Także myślę, że koncept jest naprawdę jasny, przejrzysty, wystarczy oglądać i cena będzie spadać. Cóż to jest za auto? B M W serii trzy E czterdzieści sześć w wersji Compact, czyli tej najpiękniejszej. Swojego czasu myślałem, że to jest najbrzydsze B M W w historii. Ja je upiększyłem w pewien sposób, już nie jest najbrzydsze, a po drugie pojawiły się nowe B M-ki, które są jeszcze brzydsze. I nie mówię akurat o X M czy o nowej siódemce, bo one akurat mi się podobają. Czy nowa dwójka też jest ładna, ta wiecie, coupe. Ale to auto swojego czasu, gdy je kupiłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, uznałem, że jest najbrzydszym B M W, chciałem je upiększyć, rozwinąłem skrót B M W na wiele możliwych sposobów, używając do tego markera z farbą olejną. To jest na stałe. Myjąc ten samochód, przed chwilą go myłem na myjni, nic nie schodzi praktycznie. Jedynie schodzi podczas zimy, gdy jest soli troszkę na drodze, no to jakoś tam troszkę tych napisów zejdzie. Być może jest tu jeszcze jakiś, który przetrwał trzy lata, ale większość z nich poprawiałem. Także to jest naprawdę wyróżniające się B M W. Bardzo często widzę, jak ktoś sobie robi zdjęcia, będąc na zlocie w Toruniu. W dwudziestym drugim roku byłem tam bodajże. Mnóstwo osób podchodziło, robiło sobie zdjęcia. Nawet gdy siedziałem w środku auta, jadłem tam po kilku godzinach, ktoś przechodził, patrzył, wow, jaka B M K, zrób mi zdjęcie, ktoś tam mu robił zdjęcie. Także przyciągało uwagę znacznie bardziej niż nowsze B M-ki. To jest pierwsza, najważniejsza rzecz, która sprawia, że no, ma się poczucie, że jeździ się czymś wyjątkowym.
O wadach tego auta oczywiście powiem, no bo chcecie słuchać tylko o zaletach, no każdy sprzedawca będzie tam wymyślał, jakie są zalety. Dobra, przejdźmy od razu do wad. Najważniejsza wada, priorytetowa, trzeba wymienić hamulce, tarcze, klocki, przewody ręczne zrobić. To jest takie, wiecie, no na już. Ja tym samochodem w zasadzie inaczej. Ten samochód więcej stoi niż jeździ. trzy lata, dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów, ale zrobione raczej w tych pierwszych latach niż w tym ostatnim trzecim roku. Pomyślałem, nie będę jakby wszystkiego teraz naprawiał, bo się jeszcze okaże, że stwierdzicie, że to jest za stare auto, żeby nim jeździć. Także zastanawiam się, czy... Zastanawiam się, podjąłem decyzję, że nie będę wkładał pieniędzy w remont, jeżeli się okaże, że nikt inny poza mną takim samochodem nie chciałby jeździć. Także stwierdziłem, ok, lepiej dać niższą cenę. Patrząc na ogłoszenia, to kompoty chodzą tam od sześciu, siedmiu, dziesięciu tysięcy, po kilkanaście nawet, ale po swapach na trzy litry diesel, czy przygotowane do driftu. Pomyślałem, ja nie będę tego robił, bo może się okaże, że jakiś drifter będzie chciał kupić to auto. I tak silnik wyrzuci, zawieszenie, hamulce, to po co wydawać pieniądze? Lepiej wystawić niższą cenę. Rozpoczynamy właśnie tę zabawę w ten sposób. Także hamulce do zrobienia to jest priorytet. Przy hamowaniu czuć już jak telepie na kierownicy. Druga rzecz, nie działa podnoszenie, opuszczanie prawej szyby, przedniej, bo tylne są uchylane. Tak więc to poszło. I jedna jedyna kontrolka, jaka się świeci, to od świec. Nie wiem, czy trzeba wymienić jedną świecę, dwie czy trzy. Z odpalaniem na wiosnę, lato i jesień nie ma problemu, absolutnie żadnego. Pali auto od razu. Zimą, jak jest zero stopni, trzeba tak kręcić z trzy sekundy, myślę, jak jest minus dziesięć, piętnaście, już tak z osiem sekund, ale za każdym razem ten samochód mi odpalił. Nie było tak, że jest za zimno i mi nie odpalił. Zawsze odpalał. Puścił wtedy chmurkę jasną, białą oczywiście. Standardowo puszcza czarne chmurki przy mocniejszym wciśnięciu gazu. Mam wrażenie, że on jest po jakimś chipie. Auto jest oczywiście lekkie, ma to trochę momentu, ale mam wrażenie, że jednak coś tu było robione. Także te rzeczy, które są do wymiany, to właśnie hamulce, ten mechanizm szyby trzeba by było ogarnąć i świece, ale to w sumie świec nie musicie wymienić, jeżeli chcecie jeździć w ten sposób, w który ja jeździłem. Odnośnie tej szyby, która jeszcze się nie opuszcza, jest klimatyzacja, ale ja nie korzystam z klimatyzacji, więc nie wiem, czy działa. Jeżeli działa, to nawet i tak trzeba było ją odświeżyć, odgrzybić, nabić, nie wiem, co tam się robi z klimą. Klimy to ja używałem w Las Vegas, jak byłem, gdy było czterdzieści stopni w cieniu. Tak, wtedy, wtedy już trzeba było używać. Ale jestem istotą ciepłolubną, lubię gorące dni, lubię lato i ciepło mi sprawia przyjemność i za przeproszeniem nie pocę się jak dzika świnia, gdy jest trzydzieści osiem stopni. Naprawdę lubię taką pogodę. Olej do wymiany z filtrem. Jeżeli wymieniacie co dziesięć tysięcy kilometrów, ja tak wymieniam, no już minęło właśnie dziesięć tysięcy, także trzeba by było wymienić. E, jeśli chodzi o dolewki, żadnych nie robię. Praktycznie od wymiany do wymiany nie musiałem <laughs> żadnych dolewek robić. Silnik Ogólnie samochód ten ma oznaczenie trzysta osiemnaście T D, dwa litry diesel, w zależności od tego, w jaki katalog patrzycie, sto piętnaście sto szesnaście koni i początkowo było dwieście sześćdziesiąt pięć niutków, potem dwieście osiemdziesiąt w późniejszych rocznikach. Tutaj mamy już polifta, jak widzicie tylne lampy nie są takie ala Lexusowe, tylko ładniejsze czerwone, no ładniejsze w najbrzydszym B M W. Silnik jest żwawy, w miarę wciska w fotel, auto jest lekkie i tym samym nie pali dużo, chyba o spalaniu jeszcze nie mówiłem. Zazwyczaj tankuję piętnaście litrów i starcza mi to na jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów średniego zużycia takiego, ale nie ma tak, że zawsze przejadę dwieście pięćdziesiąt kilometrów po mieście. W zasadzie nigdy tak nie ma, bo po mieście to mam nogi i rower. Czasami zdarza się, że jeżdżę samochodem po mieście, ale to są takie symboliczne przejażdżki. Jeżeli jadę w jakiegoś tripa, jak rok temu dookoła Polski, tam na południe, Zakopane, po górkach trochę, to wychodziło pięć, pięć i pół litra. Jeżeli jadę sam na południe w rodzinne strony, na Dolny Śląsk, bez w zasadzie wielu bagaży, to nawet udaje się zejść poniżej pięciu litrów na setkę. Także to jest mega, mega wynik. No cud, cud nie auto. Ale jeszcze nie dodałem, że jeżdżę w miarę ekonomicznie w ten sposób, że lubię korzystać z przyspieszeń. Gdy ruszam ze świateł, to chcę jak najszybciej mieć te pięćdziesiąt na godzinę. No może nie jak najszybciej, ale dynamicznie. Bardzo często zostawiam wielu kierowców z tyłu. Do dziewięćdziesięciu tak samo opuszczam teren zabudowany, to i gaz w podłogę i niech będzie te dziewięćdziesiąt razy dwa. Ale dla kontrastu, gdy hamuję, to hamuję głównie silnikiem. Zbijam te biegi, lubię redukcję z przegazówką, lubię w ten sposób jeździć. No i to, co więcej zużyję podczas przyspieszania, to jestem w stanie uratować podczas hamowania silnikiem, a nie głównie hamulcami. Także w tych warunkach, tak jak mówię, pali od nawet poniżej pięciu do sześciu litrów. Jeżeli ktoś z Was będzie jeździł głównie po mieście z jakiegoś powodu, nawet nie będę zgadywał, czy będzie to siedem litrów, czy osiem, nie mam pojęcia. Także tak, z wad, czy coś jeszcze jest w tym samochodzie do zrobienia? O C jest od czerwca do czerwca, płatne kwartalnie. Kolejna rata wypada jakoś we wrześniu. Przegląd jest aktualny, oczywiście musi być, do połowy października z tego co pamiętam, bo wizualnie no to widzicie, jak to wygląda. Mieliście okazję w poprzednich odcinkach z tym samochodem, na przykład gdy robiłem podsumowanie, ile mnie to auto kosztowało przez te trzy lata, mieliście okazję zobaczyć, jak to wygląda w środku, jak zjechana jest kierownica, gałeczka, ale to, to jest kwestia wizualna tylko. Tempomat działa. Czy coś jeszcze chciałbym powiedzieć? Klapa bagażnika. Z jakiegoś powodu paręnaście razy może w te trzy lata okazało się, że się nie otwiera od zewnątrz. Nie wiem z jakiego powodu. Trzeba było odsunąć tylne siedzenia śrubokrętem, podważyć ten awaryjny mechanizm i się otworzyła. No zdarzyło się to, mówię, z kilkanaście razy i to nie było tak, że na przykład ciągle zimą albo ciągle latem, że kwestia temperatury miała na to wpływ, ale w tym momencie działa. Sprawdźmy.
Tak, w tym momencie działa. Wycieraczka tylna nie działa. O, jeszcze jedna rzecz, ale ona nie działa trzy lata już. Naprawdę mi to nie stanowiło problemu. Samochód w tym momencie jest na zimówkach, tak jak mówię, więcej stoi niż jeździ. Nawet tego nie ogarniałem na, na to lato, żeby dawać tu jakieś letnie opony, ale zauważyłem, że przednie ogumienie od wewnątrz jest już troszkę zjechane, bardziej niż cała reszta, ze względu na zbieżność. Auto miało wymieniane wahacze z przodu i no ta zbieżność nie jest taka na sto procent patrząc po oponach, ale nie ma tak, że auto ściąga na którąś stronę. Gdy puszczę kierownicę, jedzie prosto, tak jak jechać powinno. Kierownica jest delikatnie przechylona, ale nie ściąga na żadną ze stron. Czy coś jeszcze? No słuchajcie, to jest tak tanie auto, że chyba nie ma więcej co mówić. Najważniejsze, że jeździ, skręca, hamuje, ma przegląd O C, mało pali, przynajmniej mi. Ehm, no i tyle. Tak jak mówiłem, cena wywoławcza sześć tysięcy, ale im więcej osób obejrzy, dzięki Wam, bo możecie przesłać ten film dalej do znajomych, rodziny, udostępniać gdziekolwiek, to będzie taniej. Będę bardzo wdzięczny za to, także niech się cieszy kolejna osoba. Piszcie w komentarzach, jakie kolejne auta chcielibyście widzieć w tej serii. Czyli każde wyświetlenie grosz taniej. Postaram się, aby spełnić Wasze pragnienia, no i pokazać Wam to, co oczekujecie. Także dziękuję bardzo serdecznie. No i widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie, aby go nie przegapić. Cześć!